W niedzielę dwunastego października dwa tysiące ósmego roku podczas mszy świętej w kościele świętego Antoniego w Sokółce w trakcie udzielania Komunii Świętej jednemu z kapłanów upadł komunikant. Zgodnie z przepisami liturgicznymi umieszczono go w małym naczyniu z wodą i pozostawiono do rozpuszczenia. Tak się jednak nie stało. dwudziestego dziewiątego października naczynie z komunikantem przeniesiono do kaplicy Miłosierdzia Bożego na plebanii. Następnego dnia wyjęto go z wody, położono na małym korporale i umieszczono w tabernakulum. dwudziestego ósmego września tego roku w Sokółce obchodziliśmy uroczysty Dzień Eucharystii, trzecią rocznicę przeniesienia cząstki ciała Pańskiego do kościoła. O godzinie jedenastej odbyła się msza święta pod przewodnictwem arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego. O tym, jak ważna jest Eucharystia, przypomina ksiądz arcybiskup Stanisław Szymecki.
Takie przeżycie, jak dzisiejsze dla tłumu, który przybył, żeby spotkać Pana Jezusa, to jest niesamowicie wielkie. To jest nasz, nasza radość i nasze życie, nasze życie. Eucharystia jest dla nas wszystkich centrum życia. Pan Jezus po to stał się chlebem, żeby nas umocnić, przygarnąć, prowadzić do nieba. Trzeba wierzyć w Eucharystię.
Na mszę świętą w dniu Eucharystii przybyły setki wiernych z Sokółki oraz pielgrzymi, aby oddać się wspólnej modlitwie.